Czy w tym samym dniu lub w jego okolicach w Moskwie w stanie Idaho zabiłeś i zamordowałeś Kaylee Goncalves, istotę ludzką?
Tak.
Czy zrobiłeś to umyślnie, bezprawnie, celowo, z premedytacją i złośliwością?
Tak.
Ten facet, Bryan Koberger, człowiek, który brutalnie zamordował czterech studentów Uniwersytetu Idaho, wciąż sprawia kłopoty rodzinom ofiar zza krat. Poczekajcie na jego nowe argumenty. Dlaczego nie chce już płacić im pieniędzy? Witajcie w Sidebar od Law and Crime. Jestem Jesse Weber. Można by sądzić, że ktoś, kto brutalnie zamordował czworo studentów i przyznał się do tego.
Czy trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wszedłeś do rezydencji przy ulicy King Road jeden tysiąc sto dwadzieścia dwa w Moskwie, Idaho z zamiarem popełnienia przestępstwa zabójstwa?
Tak.
Czy trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w hrabstwie Latah w stanie Idaho zabiłeś i zamordowałeś Madison Mogen, człowieka?
Tak.
Czy zrobiłeś to celowo, bezprawnie, z premedytacją i złośliwością?
Tak.
Przyznał się do wszystkich morderstw Kaylee Goncalves, Maddie Mogen, Xana Kernodle, Ethan Chapin oraz do włamania. Jeden wiemy, że został skazany na cztery kolejne dożywocia. Można by pomyśleć, że ten facet Bryan Koberger, kiedy gnije w celi do końca życia, nie może już wyrządzić żadnej krzywdy rodzinom ofiar, prawda? Wygląda na to, że jest inaczej. Jego zespół prawny zasadniczo twierdzi, że nie musi płacić rodzinom ofiar za to, co zrobił. Ani nic więcej. Argumentując częściowo. Wiecie co? Dostali już wystarczająco pieniędzy z kampanii GoFundMe. Pozwólcie, że to wyjaśnię. Gdy Koberger przyznał się do winy, musiał także zapłacić odszkodowanie. To zwrot kosztów poniesionych przez rodziny ofiar za przestępstwo. Strony, czyli prokuratura i obrona, zgodziły się, że powinien zapłacić około dwadzieścia dziewięć tysięcy dolarów. Więc w dokumentach, które to ustalają w porozumieniu, było ponad czternaście tysięcy dolarów, które miały być należne programowi odszkodowań dla ofiar przestępstw, który został ustanowiony w Idaho, aby pomagać ofiarom przestępstw w pokrywaniu kosztów leczenia obrażeń odniesionych w wyniku przestępstwa. To właściwie definicja. Prawie sześć tysięcy dolarów dla Jima i Stacy Chapin oraz ponad osiem przecinek osiem tysiąca dolarów dla Jeffrey'ego Kirka Kernodle. Prokuratorzy podobno wnieśli o nakazanie Kobergerowi zapłaty dodatkowych dwadzieścia tysięcy dolarów rodzicom Kaylee, Krystyny i Steve'a Goncalves oraz prawie siedem tysięcy dolarów matce Madison, Karen Laramie. Jeden to było najwyraźniej związane z kosztami podróży i zakwaterowania, przynajmniej według obrony. Obrona Kobergera nie zgadza się z tym i walczy, twierdząc, że nie powinien za to płacić. Dlaczego? Przeczytam fragment pisma obrony ptano sprzeciw oskarżonego wobec wniosku państwa o dodatkowe odszkodowanie. Umowa o przyznaniu się do winy jasno określa, jakie odszkodowania pan Koberger zgodził się zapłacić. Gdy pokazano rachunki i weryfikację, zobowiązał się do tego.
Uwzględniając zapisy umowy o przyznaniu się do winy, jedyne dodatkowe rachunki zgodne z jej warunkami to te za urny. Państwo ma obowiązek dotrzymać warunków umowy o przyznaniu się do winy, na której polegał pan Koberger. W tym dokumencie określają, czym jest strata ekonomiczna według prawa Idaho. Takie rzeczy jak wartość utraconej, zniszczonej własności, inne szkody, utracone zarobki czy wydatki z własnej kieszeni, w tym koszty leczenia wynikające z przestępczego działania. Nie dotyczy to szkód niematerialnych, jak ból, cierpienie, bezprawna śmierć czy stres emocjonalny. Obrona argumentuje, jeśli przyjmiemy tę definicję, rodziny, jak twierdzą, już dostały wypłaty z kampanii GoFundMe. Przywołują zbiórkę dla Madison i Kaylee, która zebrała ponad siedemdziesiąt trzy tysiące dolarów, oraz dla Karen Laramie, na którą zebrano prawie czterdzieści dziewięć tysięcy dolarów. Jeden, że ta konkretna zbiórka była przeznaczona na podróże związane z uczestnictwem w rozprawach w tej sprawie. Obrona wspomina też o kolejnej zbiórce GoFundMe dla Steve'a i Christy, która zebrała ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów na podróże i udział w rozprawach. Twierdzą, że te rodziny nie poniosły straty ekonomicznej, tak jak wcześniej to zdefiniowałem. Obrona Kobergera podkreśla, że nie stać go na zapłatę. Przywołują prawo Idaho, które nakazuje uwzględnić potrzebę i zdolność zarobkową oskarżonego przy przyznaniu odszkodowania. Twierdzą, że pan Koberger nie może zarabiać ani płacić, mając cztery dożywocia i dziesięć lat więzienia. W przeciwieństwie do innych spraw, w których sądy w Idaho nakazywały wypłatę odszkodowania za krótkie i długie wyroki więzienia, sprawa pana Kobergera jest inna. On nigdy nie będzie w stanie zapłacić odszkodowania. Mimo że zgodził się na określone kwoty, nie ma realnej szansy na dokonanie płatności. Zgodnie z prawem Idaho nie może zarabiać na książce, filmie ani rozrywce. To słuszne. W prawie Idaho znajduje się zapis, który mówi, że każdy, kto zawiera umowę z osobą skazaną za przestępstwo, aby stworzyć rekonstrukcję tego przestępstwa poprzez film, książkę, program telewizyjny lub jakikolwiek program rozrywkowy, który dokumentuje uczucia, myśli lub opinie oskarżonego na temat przestępstwa, pieniądze zarobione w ten sposób muszą trafić do skarbnika stanowego. A następnie skarbnik stanowy umieszcza te środki na rachunku powierniczym dla ofiar tych przestępstw. Podsumowując, wniosek wskazuje, dlaczego Bryan Koberger nie powinien płacić dodatkowych kwot rodzinom. Ugoda ustaliła wydatki na pogrzeb oraz środki zwrócone przez Fundusz Odszkodowań dla ofiar przestępstw w Idaho, które miały być określone w ciągu sześćdziesięciu dni, od dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Pan Koberger zaakceptował te kwoty, co doprowadziło do wydania przez sąd nakazów na dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć przecinek osiemdziesiąt osiem dolarów. dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po drugie, dodatkowe środki, o które się ubiega, nie są stratą ekonomiczną według kodeksu Idaho, ponieważ Steve i Christy Gonsalves oraz Karen Laramie otrzymali znaczne środki poprzez liczne kampanie GoFundMe, które wprost prosiły o pokrycie i pokryły żądane wydatki. Po trzecie, pan Koberger nie ma i nie będzie miał możliwości zapłaty odszkodowania, gdyż odbywa cztery dożywocia i dziesięć lat więzienia. Czytamy dalej, że pan Koberger z tych powodów sprzeciwia się wnioskowi o dodatkowe odszkodowanie.
Rezygnuje z osobistego udziału w przesłuchaniu i prosi o nieprzewożenie, gdyż obecny będzie jego obrońca. Czy ma rację? Porozmawiajmy. Zapraszam Marka Weavera, prokuratora i byłego zastępcę prokuratora generalnego. Bardzo dziękuję za przybycie, naprawdę miło Cię widzieć. Spójrzmy na to szerzej, zastanówmy się nad tym. Po pierwsze, czy odszkodowanie jest powszechne w sprawach o morderstwo? Czy to zależy od stanu, o którym mówimy?
Odszkodowanie dla ofiary reguluje prawo stanowe. W większości stanów działa fundusz dla ofiar przestępstw i ich rodzin. Jeden zazwyczaj chcemy, żeby osoba, która popełniła przestępstwo, czyli przestępca, w tym przypadku morderca, wpłacała pieniądze do tego funduszu, ale jak to często bywa, osoby popełniające najcięższe przestępstwa mają bardzo mało środków finansowych. Na to wygląda, że właśnie to może się dziać tutaj w Idaho.
Tak, chcę o tym porozmawiać. Ale ogólnie rzecz biorąc, ile zazwyczaj wynosi odszkodowanie? Co widziałeś? Jakie były te kwoty?
To zależy od okoliczności. Fundusze na odszkodowania dla ofiar nie mają zastępować pozwu cywilnego przeciwko, w tym przypadku zabójcy. Ofiara przestępstwa ma sprawę karną prowadzoną przez prokuratora oraz cywilną, w której może dochodzić odszkodowania. Te fundusze kompensacyjne zazwyczaj mają zwracać ofiarom takie wydatki jak koszty hotelu, podróży czy wydatki związane z utratą zarobków. To ma być restytucja i odszkodowanie, a niekoniecznie takie odszkodowania cywilne i zadośćuczynienie, jakie ofiary mogłyby uzyskać, gdyby pozwały sprawcę w sprawie cywilnej.
Przejdźmy do tego, czy ktoś kiedykolwiek to zapłacił? O tym zaraz porozmawiamy. To argument Kobergera. Zanim przejdziemy do jego sprawy, jak często ludzie faktycznie to płacą. A jeśli nie mogą? Nie lubię tego mówić. Ale praktycznie rzecz biorąc, po co w ogóle to nakazywać, skoro nie ma szans, żeby mogli to zapłacić?
Sean Combs za to zapłacił. On jest wyjątkowym przypadkiem, przestępcą z tak dużymi pieniędzmi, że może sobie na to pozwolić. Sędziowie rutynowo nakładają grzywny i nakazują zwrot pieniędzy, doskonale wiedząc, że mogą one nigdy nie zostać zapłacone. W jednej ze spraw tutaj, tej dotyczącej przestępstwa związanego z pożyczką, którą prowadzę, chodzi o niemowlę zagryzione na śmierć przez pitbulla. Sędzia nałożył grzywnę, ale nie oczekuje jej zapłaty, bo oskarżony nie ma takich pieniędzy. W rzadkich przypadkach, jeśli przestępca w jakiś sposób zdobędzie pieniądze, można je odebrać bezpośrednio od niego albo z jego konta więziennego.
Wyobrażam sobie, i to właśnie mówiła obrona, że miałoby to więcej sensu przy krótszych wyrokach więzienia, prawda? Jeśli wyjdą po dwóch latach, wracają do pracy na resztę życia. Jeśli zarabiają, jeśli mają karierę i zarabiają pieniądze, muszą, no właśnie, wpłacać co miesiąc na fundusz, czy spłacać odszkodowanie.
Czyli to będzie częścią ich życia do spłaty, jak dług. Czy tak to zwykle wygląda? Więc to ma większy sens przy krótszych wyrokach więzienia?
Tak, zazwyczaj wygląda to tak, że Państwowy Fundusz Odszkodowań dla Ofiar wypłaca odszkodowanie ofiarom lub rodzinie ofiar, a potem mogą oni dochodzić zwrotu tych pieniędzy od przestępcy. Tak jak powiedziałeś, jeśli przestępca wyjdzie na wolność i zacznie pracować, wtedy można zająć część jego pensji, zabierając pieniądze z wypłaty tydzień po tygodniu. Jeśli otrzymają inne pieniądze lub mają nieruchomość, można nałożyć zastaw. Jest wiele możliwości, ale w tym przypadku oczywiście mamy do czynienia z wyrokiem dożywocia. To trudna sytuacja.
Porozmawiajmy o tym. Zacznijmy więc od ostatniego lub środkowego argumentu, cofając się. On ma dożywocie. Nie ma szans, żeby wyszedł na wolność. Jeden nie ma możliwości, żeby czerpał korzyści ze swoich przestępstw. Zgodnie z prawem Idaho nie może udzielać wywiadów ani występować w telewizji. Jeśli odbywa dożywocie, nie zarobi pieniędzy zza krat. To uczciwy argument, który może podnieść jego obrona. Wcześniej wspomniałem o tym prawie w Idaho. Gdyby miał zawrzeć umowę z jakimś studiem, producentem czy kimkolwiek innym, jeśli powstanie coś dochodowego, trafia to do skarbnika stanowego, który wpłaca pieniądze na rachunek powierniczy rodziny ofiary. W ten sposób mógłby to spłacić? Może źle na to patrzę.
Oto jak to działa. Przepisy nazwano prawami syna Sama od słynnego mordercy z Nowego Jorku z lat siedemdziesiątych. W niektórych stanach niektóre z praw syna Sama, które poszły za daleko, zostały uchylone ze względu na pierwszą poprawkę. Nie mówię, że tak tu będzie, ale podam przykład. Na przykład załóżmy, że zacznie malować jako hobby i zdecyduje się malować, a potem sprzedawać te obrazy ludziom. On nie opowiada o przestępstwie, może maluje pejzaże. Gdyby prawo Idaho blokowało przekazanie tych pieniędzy, wyobrażam sobie, że prawnicy mogliby zaskarżyć to na podstawie pierwszej poprawki. Nie wiem, co się stanie, ale to dziwny przykład mogący wpłynąć na wynik sprawy.
Jeden to sprawia, że zastanawiam się, co by było, gdyby oskarżony naprawdę żałował swoich czynów i powiedział: chcę pomóc rodzinie ofiary. Popełniłem straszną zbrodnię, nie mogę tego cofnąć, ale może w jakiś sposób mogę im pomóc. Możesz mieć oskarżonego, który robi coś zza krat, zarabia pieniądze i dba o to, żeby trafiły one do rodziny ofiary. Nie mówię, że Bryan Koberger by tak zrobił, bo nie ma żadnych oznak, że odczuwa jakiekolwiek wyrzuty sumienia czy cokolwiek wobec tych rodzin. Ale myślę, że to jest możliwe.
Czy nie chciałbyś myśleć, że to powinno być najważniejsze w tej sprawie? On nie jest na tyle samoświadomy, by to wiedzieć. To bardzo źle wygląda z jego strony, ze strony pozwanego, ze strony jego obrońców, którzy składają te wnioski mówiąc, nie każcie im płacić tych pieniędzy. Ta sytuacja jest oderwana od rzeczywistości. Te rodziny już wiele wycierpiały. Już sama myśl, że ktoś zatrudnia prawników, by powstrzymać wykonanie tych wyroków, jest bardzo niepokojąca. Kto płaci tym prawnikom za to wszystko, skoro już wiemy, że jest winny i spędzi resztę życia w więzieniu?
To dobry punkt. Po co walczyć? Jeśli nie zapłaci, sąd nic nie poradzi. Jak mogą go jeszcze bardziej ukarać?
To znaczy, po co w ogóle składać taki wniosek? Jeden, spójrz, jestem prawnikiem, rozumiem to. Rozumiem, że da się znaleźć argument prawny dla każdego. Ale jaki jest sens praktyczny tego działania? To nie jest tak, że członkowie rodzin ofiar mogą teraz ścigać jego rodziców albo rodzinę Briana Kohbergera, prawda?
E, tak, można pozwać za zaniedbanie, jeśli rodzice brali w tym udział. Nie znamy jednak takich faktów. Nie sądzę, by to tu zaszło, ale miałem podobną myśl, gdy o tym czytałem. Ci prawnicy mieli wiele opcji. Czemu wybrali akurat to? Biorąc pod uwagę, że to wysyła tak fatalny sygnał, że ten człowiek nigdy nie wyciągnął wniosków i najwyraźniej nigdy ich nie wyciągnie.
Czy członkom rodziny zazwyczaj powinno się płacić za podróż i zakwaterowanie, żeby mogli uczestniczyć w rozprawach sądowych? Czy rekompensata powinna to obejmować?
To najczęstszy przykład łatwych do udowodnienia wydatków z własnej kieszeni. To szkody emocjonalne, utrata więzi, ból i cierpienie są tak trudne do oszacowania. Rodziny nie musiałyby jechać do Idaho, nocować w hotelach i wynajmować aut, by uczestniczyć w przesłuchaniach, gdyby Bryan Koberger nie popełnił tych zbrodni. To klasyczne odszkodowanie dla ofiar. Cieszę się, że Stany mają fundusze zasilane grzywnami innych oskarżonych, co pomaga budować pulę środków. Ale w tym przypadku kwota pieniędzy, którą mogą kiedykolwiek otrzymać, jest bardzo mała w porównaniu do straty, jaką wszyscy ponieśli.
To tutaj główny temat przyciągający uwagę, z wcześniej wspomnianym zastrzeżeniem. Rozumiem, że adwokat obrony, każdy adwokat stara się przedstawić dowolny argument prawny, jaki tylko może, nawet najbardziej kreatywny. Musisz wiedzieć, że spotkasz się z krytyką. Argument brzmi, oni się nie kwalifikują. Członkowie rodzin ofiar nie kwalifikują się do odszkodowania za straty ekonomiczne, ponieważ już otrzymali wystarczająco dużo pieniędzy ze zbiórek na GoFundMe. Pod względem wizerunkowym to wygląda dość źle, pozostawia naprawdę niesmak. Ale z prawnego punktu widzenia, czy to jest argument? Czy to nie osobna kwestia?
Wątpię, czy pieniądze z GoFundMe pokryją wszystkie wydatki tych rodzin z własnej kieszeni. Każdy członek rodziny ma prawo uczestniczyć w przesłuchaniach i być o nich informowany. Część z nich zatrudniła prawników, by chronić tożsamość i uzyskać porady. To własne wydatki. Masz rację, wygląda to źle. Wiem, że prawnicy muszą pracować, ale ja zwykle mogę wybierać, co robię. Nie chcę być tym, kto pisze wniosek mówiąc, dostali pieniądze z GoFundMe, po co im więcej? To po prostu, to naprawdę źle wygląda dla prawników, prawda? To źle wygląda dla prawników.
To źle wygląda, mam na myśli. Ale z prawnego punktu widzenia, jeśli to trafi przed sędziego, który ma patrzeć tylko na fakty, czy to jest rzeczywisty argument. Jeśli powiedzą, jeśli sędzia spojrzy i powie, wiecie co, zebrali wystarczająco pieniędzy przez GoFundMe, żeby pokryć podróż i zakwaterowanie. Powtórzę, nie zgadzam się z tym argumentem i wyraziłem to jasno.
To musi być rozsądne. Przez lata byłem sędzią i asesorem na niepełnym etacie. Raz ofiary żądały odszkodowania za włamanie. Chcieli, aby wymieniono zepsute rzeczy i posprzątano dom, bo ten mężczyzna jadł tam jedzenie.
Ale potem chcieli też odszkodowanie na zakup psa i nowego systemu alarmowego. Ustaliłem granice, twierdząc, że te wydatki nie dotyczą tego przestępstwa. Więc sędzia musi się upewnić, że faktycznie pieniądze, o które się ubiega, zostały wydane z własnej kieszeni właśnie z powodu tego przestępstwa.
Czy ważne jest, ile mają pieniędzy lub zarabiają z innych źródeł, na przykład z pracy?
GoFundMe to stosunkowo nowe zjawisko w Stany Zjednoczone Ameryki. Nie wydaje mi się, żeby istniało na ten temat orzecznictwo. Sędzia będzie musiał użyć swojego najlepszego osądu. Gdybym był sędzią, nie uwzględniałbym tych pieniędzy, znając inne wydatki. Może to jednak stworzyć nowe orzecznictwo.
Jeden to jest wyjątkowy przypadek, gdzie widzimy, jeśli te liczby są poprawne, ogromną ilość pieniędzy, która przeszła przez GoFundMe, ze względu na brutalność tej zbrodni i wsparcie, jakie okazała rodzina, społeczność oraz kraj. Więc z prawnego punktu widzenia to może być interesujące. A co z argumentem? Hej, słuchajcie, on podpisał tę ugodę, prokuratura też ją podpisała, prawda? Wszyscy zgodziliśmy się, że była ustalona konkretna kwota, którą trzeba było zapłacić w ramach odszkodowania. Umowa to umowa, nie można jej zmienić, nie można niczego dodać.
Każdy, kto łamie prawo w Idaho, podlega jego przepisom, a więc będzie musiał przestrzegać prawa Idaho w kwestii odszkodowań dla ofiar. Jeśli ktoś stwierdzi, że po ugodzie musisz zapłacić grzywny, to sędzia już je nałożył wraz z odszkodowaniem. To tylko dodatek. To wszystko raczej teoretyczne, bo ma tylko małe konto w więziennej kantynie. Myślę, że państwo może zabrać tylko dwadzieścia procent z tego, co w moim świecie to trochę mało. Myślę, że może będzie inaczej. Może lepiej pozwolić więźniowi zatrzymać dwadzieścia procent, a ofiarom zabrać osiemdziesiąt procent. Jeśli popełnisz przestępstwo w Idaho, podlegasz prawu Idaho.
Na wypadek, gdyby Brian Koberger miał zwolenników, którzy przekazaliby mu pieniądze. Czy te pieniądze mogą trafić do funduszu odszkodowawczego?
Myślę, że mogłyby. Jeden znowu musiałbym spojrzeć na ustawę, która zabrania mu czerpania korzyści ze swojego przestępstwa. Mówiłem ci, te przepisy były przez lata kwestionowane na podstawie pierwszej poprawki. Jeśli jest zbyt ogólne, może być niewykonalne, nawet jeśli to frustruje. To też dziwna cecha seryjnych morderców, że mają swoich fanów. Kiedyś dawniej fani po prostu pisali listy i wysyłali swoje zdjęcia. Teraz mogą zbierać pieniądze i przekazać je jemu. Jako sędzia przeznaczyłbym te pieniądze na fundusz dla ofiar.
Dwie sprawy. Co zrobi sędzia i czy w ogóle się tym zajmie? Jaki jest tu proces? Czy to teraz będzie długa, przeciągająca się batalia w sądzie?
Wątpię, żebyśmy zobaczyli jakiekolwiek przesłuchania. To jest taki wniosek, który można rozstrzygnąć na piśmie. Strony przedstawią argumenty, a sędzia wyda postanowienie. To nie powinno długo potrwać w sądzie.
Teraz, skoro już cię mam, są jeszcze inne aktualizacje dotyczące Briana Kobergera, o których chciałbym porozmawiać.
Pojawiły się doniesienia, że Koberger ostatecznie zgodził się przyznać do winy. Wielu zastanawiało się, czemu zdecydował się przyznać do winy właśnie wtedy, gdy prokuratorzy zapowiedzieli wezwanie jego siostry, Amandy Koberger, na świadka. Ona miała zeznawać na korzyść obrony i jako świadek łagodzący przy wymierzaniu kary. Jeden myślę, że prawdopodobnie było kilka powodów, dla których Koberger przyznał się do winy. Częściowo dlatego, że nie udało mu się wykluczyć dowodów D N A. Nie pozwolono mu wskazać innych podejrzanych. Jak już mówiłem, uważam za obrzydliwe, że zamierzał wskazać innych, a potem przyznał się do winy. Dosłownie kilka dni później wygląda na to, że wiedziałeś, że wskazujesz palcem na niewinnych ludzi. Ale czy ta chronologia jest dla ciebie interesująca? Mam na myśli, czy uważasz, że to był powód, dla którego zdecydował się przyznać do winy? Może nie chciał, by siostra to przeżywała, lub bał się jej zeznań? Widziałeś to w innych sprawach? Co myślisz?
Widziałem to w wielu przypadkach. Oskarżeni często mają zimne serce wobec swoich ofiar, ale jednocześnie często mają ciepłe serce wobec swojej rodziny. Może nie chciał narażać siostry. To tylko jeden z wielu czynników. Nie da się zaprzeczyć, że mieli nad nim pełną kontrolę, co wiedzieli też jego prawnicy. Zgodziłem się z tobą, że nie powinni sugerować, że zrobił to ktoś inny, skoro wiedzieli, że to on. Ale kiedy oskarżeni decydują się przyznać do winy, zwłaszcza gdy kara śmierci zostaje wycofana z możliwości wyboru. Rok temu pracowałem przy sprawie o karę śmierci. Postawiliśmy taki zarzut, ale byliśmy gotowi z niej zrezygnować pod pewnymi warunkami. Dlatego oskarżony musiał zdecydować, czy przyznać się do winy. Zwykle wpływa na to kilka czynników. U kogoś tak nietypowego jak Brian Koberger trudno zrozumieć jego motywację przy podejmowaniu takiej decyzji.
Jeden muszę ci powiedzieć, Marku, wiesz? Zastanawiasz się, jak wyglądałby ten proces, czy mógłby sprawić jeszcze więcej bólu, wiesz? News Nation niedawno poinformowało, że siostra Kaylee opublikowała na TikToku, że prokuratura była gotowa przedstawić dowody na to, że niektóre rany, które odniosła Kaylee, zostały zadane po tym, jak przestała się bronić. Koberger powiedział, cytuję, nie chcę spekulować, co on, Koberger, robił. Czy to było po to, żeby sprawić ból, czy z jakiegoś innego powodu. Ale te rany nie miały większego sensu. Jeden dodała, że śledczy powiedzieli jej, że rany wyglądały na, cytuję, eksperymentalne. To, delikatnie mówiąc, dość niepokojące. Jeden rzeczywiście można się zastanawiać. Jednocześnie wiem, że reakcje na jego przyznanie się do winy były mieszane. Ale jeśli chodzi o możliwy przebieg procesu i zagrożenia dla ławników oraz rodziny ofiary, to jest dość, to jest dość brutalne.
To trudne sprawy. Zająłem się tą pracą, bo lubię prowadzić procesy z ławą przysięgłych i oskarżać brutalnych przestępców. Ale za każdym razem, gdy prowadzę proces, przypominam sobie, że ci przysięgli nie wybrali tego. To ja wybrałem tę pracę. Przysięgli nie. Otrzymali wezwanie pocztą i kazano im stawić się w sądzie. Są odpowiedzialni. A potem niestety musimy wystawić ich na jedne z najbardziej przerażających obrazów, jakie kiedykolwiek widzieli w swoim życiu. Większość z nich nigdy nie wyrzuci ich z głowy. I jeden oczywiście członkowie rodziny też muszą tam siedzieć i oglądać te obrazy. To jeden z powodów, dla których czasami najlepszym rozwiązaniem jest zawarcie ugody i pozwolenie, by sprawa zakończyła się innym wyrokiem, co właśnie tutaj miało miejsce.
Mark Weaver, dziękuję za twój czas, bardzo to doceniam.
Zawsze miło być z tobą, Jesse.
Jeden to wszystko, co mamy dla Was na ten moment tutaj w Sidebar. Dziękujemy wszystkim za dołączenie do nas. Proszę, subskrybujcie nas na YouTubie, Apple Podcasts, Spotify lub gdzie słuchacie podcastów. Śledźcie mnie na X lub Instagramie. Jestem Jesse Weber. Porozmawiamy później.